And I'm ready for jump on it. True to my word, I'm ready for jump on it.
Idziemy sobie do klubu na fali. Zobaczymy, co tam się będzie działo, Madzia.
Zobaczymy.
Ponoć jest fajnie. Wygląda jak na Bahamach.
No, idziemy na jakiegoś aperolka.
Czy na, czy ten, bo tam mówią, że to wygląda jak na tym, na Bali byśmy byli. Zobaczymy.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I
No, powiem wam, że fajnie tutaj jest, nawet na tym ten klub na fali, no klimat ma, nie? Fajny taki drewno białe, robi, robi klimat, dużo piasku, takiego typowo morskiego, nie Madzia?
Tak, możecie się naprawdę poczuć jak na wakacje.
No, jest naprawdę świetnie, polecamy. Fajnie muzyczka gra, takie hausiki.
Szkoda, że dopiero mm, teraz tutaj dotarliśmy.
No, fajne drineczki, ceny ok. Pozdro.
Got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me.